W dzisiejszym odcinku moim celem jest zabicie smoka kresu, ale jest jeden problem. Totalnie nie potrafię grać. Po prostu od zawsze, po prostu zdobycie na przykład diamentów wiązało się z tym, że na przykład nie wyjdę z kopalni albo że zaraz zginę. A dzisiejszy odcinek podzielę na trzy części, a konkretniej na trzy filmy, w którym na początku ekwipunek mi nie znika i mam bardzo dobre przedmioty. W drugim odcinku za to nasze przedmioty nie będą też przepadać, ale będę musiał zacząć od zera. A w ostatnim odcinku, no oczywiście klasycznie ekwipunek tracę po śmierci, no i muszę zacząć od zera. A więc zacząłem od stworzenia świata. No i tak zacząłem przygotowywać sobie przedmioty. Najpierw sobie wziąłem oczywiście klatę, wodę jakąś, łuk, strzałę, no i zacząłem wszystko oczywiście czarować. A tutaj widzicie komendę, dzięki której ekwipunek nie będzie mi znikać po śmierci. Jeśli teraz kliknę Enter, to od razu jakby automatycznie nasz challenge się rozpoczyna, co jakby lecimy, nie? No i po bardzo długich poszukiwaniach jestem już wykończony, chyba naprawdę zmienię seeda, nie? Hmm! Jest! W końcu, kugur! Ukatrupimy tego oto pana. Co tam?
Klucz od kurtki wziąłeś? Jakiej kurtki? No co rower?
No tak, mam.
Masz. Y, Tu masz jedzenie, y, to znaczy do szkoły i te zeszyty, co zostawiłeś, nie?
Dobra. Dobra.
I nie siedź za długo, bo żebyś się na jutro przygotował, bo jutro chyba sprawdzian jakiś, czy nie?
Nie.
Nie?
Dzisiaj miał być. No i po tej konwersacji z babcią postanowiłem, że stworzę portal, ponieważ był bardzo blisko wioski, a w skrzynce znalazłem.
Krzesiwo.
No i tak zacząłem robić portal, aż w końcu podpaliłem i wszedłem do Netheru.
Krzesiwo.
No i po tej bardzo udanej walce ze szkieletami w końcu odnalazłem twierdzę. Więc po bardzo udanym skoku na łóżko postanowiłem, że ukatrupię płomyki. No to idziemy na Endermany, nie? No i nie przedłużając, zobaczcie, co się stało w bastionie. Jest! To jest skrzynka. Kurde. To nie mogę go trafić w ten pusty łeb. Nie! Jezus! Czekajcie, poczekajcie. Pyk. Świnie zasrane. Obsydian. dziesięć! dziesięć! Jesteśmy w domu. Ty świnio. Tam jeszcze był, była jakaś skrzynka, nie? Okej. Okej, mamy jeszcze resztę budulca. Patrzcie, jak mi starczyło. Ja pierdolę. Nie no, ale poczekaj, mamy... <gasps> Ty! Ej, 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 ty! No teraz przejdźmy do momentu, kiedy znalazłem już portal. A dokładnie to jeszcze musiałem go znaleźć, bo póki co byłem w samej twierdzy. Jest! Patrzcie to. Śmieciu. Jest. To już jest koniec. Znaczy, no jeszcze nie koniec, nie? Ale już długo będzie koniec. No teraz przejdźmy do pierwszej śmierci.
Ty, nie no. Muszę zrobić nową konstrukcję. Bo ja muszę mu w dupę strzelać. Ale nie mogę marnować łóżek. To jest najważniejsze. Ale czekaj, póki i tak on tutaj zleciał. Jak miałem wkurwia. Weź, daj się szczelić w pusty łeb. No szkur... No to druga moja śmierć. Nie no, ja pierdzielę, to Enderman mnie zabije. Szybko, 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 szybko. Może z łuku go trafię. Halo? Nie mam strzały? Czy nie mam strzały, no? Właśnie, zabijaj te przesrane Endermany. Ja nie bym je wszystkie wybił. A to wy? To przez was zdechłem. Płońcie. Śmierć wam, chuje. Szybko, szybko, no lecisz, lecisz, lecisz. Jak on żyga, to... Dobra, nie, nie żyga. Jeszcze nie żyga. Ty, no kurde, nie mam strzały, nie? To jest denerwujące. No nie. Ściu, mam się do ciebie tam tepnąć? I tak nie mam już. <gasps> Nie! Ja pierdzielę, jakim jestem debilem. Nie mam wody przecież. Chciałem sobie dla beki zrobić. Tu jest moja woda. No nie, wkurwiłem go. Za nieprzeproszeniem. No co, boisz się, boisz się, fujaro? Szybko, szybko. Szybko, szybko. Czemu ci nie mogę uderzyć? Odpierdol się ode mnie. No. Nie widzicie tego, zmieniono tryb gry na tryb przetrwania. Jasne, nie widzicie tego. <laughs> Jezus, co to było? W końcu udało się zrobić to gówno zasrane, z dupy zasrane, z dupy, dupy zasrane, w pizdę walone. Ty, podwójny trzydziesty level mogę zrobić, bye bye. Nienawidzę tej gry.